From responding to natural disasters, to tackling jets, to take down relatively cheap mass-produced drones, a coherent and escalating campaign to unsettle.
Przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen oświadczyła w Strasburgu, że Rosja prowadzi celową i ukierunkowaną kampanię przeciwko Europie. W ciągu ostatnich dwóch tygodni doszło do licznych incydentów. Myśliwce naruszyły przestrzeń powietrzną Estonii, drony pojawiały się nad strategicznymi obiektami w różnych krajach europejskich, a cyberataki sparaliżowały działanie kilku lotnisk.
These incidents are calculated to linger in the twilight of deniability. This is not random harassment. It is a coherent and escalating campaign to unsettle our citizens, test our resolve, divide our union, and weaken our support for Ukraine. And it is time to call it by its name. This is hybrid warfare. Of responding
Przewodnicząca Komisji Europejskiej wezwała do ponownego przemyślenia polityki obronnej Unii i przedstawiła nowe inicjatywy, takie jak ściana dronów.
drone incursions. This anti-drone system will be a shield for our entire union, including, of course, the southern flank. And it should be designed to address a wide spectrum of challenges, from responding to natural disasters, to tackling international organized crime, from monitoring weaponized migration to controlling the Russian um, shadow fleet, and the list is long.
Von der Leyen podkreśliła również potrzebę zapewnienia, że wzrost wydatków na obronność przyniesie korzyści europejskiemu przemysłowi krajowemu.